Halo, halo, dobry wieczór, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry, dziewiętnasta dwadzieścia jeden, piątego października. Słuchajcie, to się dzieje, to nie jest ściema, ta bajka po prostu trwa. Piąty dzień października, piąty dzień grania na tak zwanym live'ie i piąty dzień zarabiamy kasę. Serdecznie wszystkim gratuluję tym, którzy już doszli do grupy. Jeśli jeszcze Cię nie ma na grupie live, możesz i zapraszam Cię serdecznie, wbijaj, link masz poniżej. Naprawdę za absolutne grosze możesz dołączyć do grupy, która w tym miesiącu zarobi bardzo dużo kasy. Ja czasami się, słuchajcie, zastanawiam, czy niektórzy z Was chcą naprawdę zarabiać. I to nie jest złośliwe z mojej strony, tylko nieraz obserwuję sygnala, Wy się cieszycie z kuponów zagranych za pięć złotych, za dziesięć złotych, gdzie naprawdę możecie zarobić kasę. I tak jak zachęcałem Was do grupy Super Info, gdzie na razie jest wszystko bezbłędnie, jest komplet trafień, tak samo live naprawdę możecie wygrywać duże pieniądze. A jak zaczniecie wygrywać duże pieniądze, czytaj na przykład będziesz grał za pięćset czy tysiąc złotych jeden mecz, to uwierz mi, zupełnie zaczniesz postrzegać tą bukmacherkę inaczej niż gra za pięć, dwa, dziesięć złotych, bo to jest po prostu zabawa i w ten sposób nie masz szans zarobić kasy i jakiejś takiej kasy, która cię cieszy. Zobaczcie, i jeszcze przy okazji, tu mi ładnie dzisiaj Betclic napisał, kupon za kuponem trafiony, prorok jaki czy co, idealne typy, Toulouse, kurs szesnaście, Everton osiem pięćdziesiąt, Empoli cztery. Te mecze mogliście trafić, gdybyście posiadali OnePass Premium i wszystkich tych, którzy posiadają OnePass Premium, zachęcam do jego odwiedzenia, do zapoznania się z najnowszymi informacjami. Teraz codziennie do dwunastego października, w sumie do jedenastego, będą wlatywały nowe materiały na OnePass Premium, więc zapoznajcie się i zacznijcie wygrywać kasę. Przestańcie się podniecać niezdrowo kuponami za pięć czy dziesięć złotych, bo w ten sposób możecie w tej akademii spędzić kolejne dziesięć lat i dalej będziecie się cieszyli, że wygraliście dwadzieścia złotych. To jest oczywiście przenośnia, ale naprawdę dzieje się magia i póki ta bajka trwa, zapraszam do grupy live. Nie wiem, ile ta bajka potrwa. Ja oczywiście tych meczy specjalnie nie pokazuję i pokazywał nie będę, żeby bukmacherzy, którzy mogą być w akademii, nie załapali schematu, jakim gramy. I tyle w temacie. Linki do zapisu macie pod tym filmem. Kto chce realnie zarabiać pieniądze, zapraszam. Można na tym live'ie zarobić fajne pieniądze. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałka, cześć.